Siemano, z tej strony Kuba, a dzisiaj będę chciał wam jeszcze raz powtórzyć, że jak dzisiaj dobijecie do godziny 18, to ja by chciałam o godzinie 18 chciałam by dawać podziękowania, ale to dam może o tej. Bardzo chciałabym wam też teraz podziękować, ale jak dobijecie, to wam zrobię podziękowania, 1000 wyświetleń, 22, jak będzie 25 wyświetleń, będzie ponad 1900 powiedzmy, to może być i 1900 wyświetleń i powiedzmy 25 subskrypcji, 50 łapek w górę. A jak będzie dobicie do, już wiecie, może już wam to mówiłem, ale to już teraz to przypomnę. Że gdyby do 18, 20 subskrypcji, to gram z moją mamą filmik. Ja już wam mówiłem, możecie sobie zerknąć na poprzedni filmik, on tam będzie oczywiście. Już można go sobie obejrzeć, subskrybować, łapka w górę. Wszystko, wpadajcie na mój kanał. Kubzon Zamłynny. Subskrybujcie, łapka w górę, oglądajcie. Miłego oglądania.